To jest program Wyszukani. Jesteśmy w sercu najpiękniejszego miasta w Polsce, czyli w kawiarni na Fontannach, na naszym wspaniałym deptaku ulicy Żeromskiego. A dzisiaj będzie człowiek instytucja, bo powiedzieć muzyk to nic nie powiedzieć o tym, co ten gość dzisiejszy nasz robi w Radomiu, w Polsce, w świecie, jeżeli chodzi o organy, bo na pewno Radom ma w sercu, to widać. Widać także działania pana Roberta Grudnia na ziemi radomskiej. Dość powiedzieć 7 tytułów honorowego obywatela różnych miejscowości w Polsce. To także mówi samo przez się, ale mówi o sobie radomianin i to najważniejsze. Robert Grudzień, witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, witam.
Organy, skąd miłość w ogóle do tego, żeby to...
No grałem na fortepianie, oczywiście chodziłem do szkoły muzycznej w Radomiu, do szkoły podstawowej, ale w niedzielę chodziliśmy do kościoła z rodzicami. No i te organy zawsze grały gdzieś właśnie nad głową i mama, tak jak Fryderykowi Chopinowi też mama mówiła, prawda, na mszach, słuchaj, skoczyłbyś tam na chór organowy i zagrał coś na organach i tak było ze mną po prostu. Jeszcze mama mi pokazywała po kilku minutach, że jednak dobrze, może by się udał tam gdzieś na chór, prawda, i coś zagrał, no bo imponowała ciotką, prawda. No i tak zostały te organy.
A potem zaimponował pan mamie, mówi: mamo, ja pójdę teraz, ja będę grał i tak było?
No i tak było, tak. No i później oczywiście z szkoły w Lublinie, liceum, studia za granicą, w Łodzi, akademię, prawie do 30 roku życia cały czas na okrągło jakieś uniwersytety, szkoły, studia, różne kierunki.
Chciało się panu?
To znaczy to wszystko tak wciągało. Po drugie, no, taka też potrzeba na świecie jest po prostu, żeby no, artysta tworzy całe życie, prawda, czy całe życie studiuje, nie? Też generalnie. Także to nie jest tak, że u nas jak gdyby nie ćwicząc, czy nie grając 3-4 dni, tak jak nie biegamy 4 dni, nie mamy kondycji. Podobnie z muzyką. To jest tak jak w sporcie po prostu. 2-3 dni nie mamy już z publicznością o czym rozmawiać po prostu. Z playbacku nie puszczamy żadnych podkładów, tylko gramy wszystko na żywo.
No gdzie organ?
Ale cieszę się, że wiele rzeczy, których nawet jest nie widać czasami takich na pierwszy rzut, to, że ja gdzieś dotknąłem, prawda? Jakieś początki, nie wiem, na orkiestry gdzieś, nie tylko w Radomiu.
Ja też nie chcę wymieniać tych wszystkich pańskich osiągnięć, bo on to nie ma sensu, bo ci wszyscy, którzy będą zainteresowani, to sobie to zgooglują.
Tak.
To nie jest... Mnie bardziej interesuje to, czego nie wyczytamy. Tak jak mówię, skąd ta miłość do tego instrumentu i skąd to chęci rozwoju, bo nie wiem, teraz mi przyszło do głowy, miał pan jakiś palec złamany na przykład? To byłoby dopiero nieszczęście.
Czy złamałem sobie palec, ale to tak właśnie niedawno, kurczę, gdzieś rok temu.
I co?
Drugi. No musiałem grać drugi z trzecim, musiałem skleić po prostu sobie.
Tak, było tak faktycznie, że...
Tak, tak. I grałem na złamanym palcu takie trasy koncertowe. No bo ja miałem trasę koncertową na przykład około 50 koncertów z Małgorzatą Walewską. No taka jedna z największych śpiewaczek.
Mhm.
No miałem na przykład z Krzysztofem Pendereckim, jako pierwszego w ogóle do Radomia na przykład przywiozłem. I Małgorzatę Walewską też, nie? Czy Teresa Szyzgar, czy Wiesław Ochman, czy wielu aktorów na przykład, jak Maciek Zakościelny, prawda, młode pokolenie, czy Krzysio Kolberger już nieżyjący. Także jak gdyby wiele lat temu, 20-30, po prostu no był taki okres po 89 roku, że Radom tak schodził troszkę z kulturą, no nie było mediów jeszcze, Takich jak dzisiaj, prawda, jakby też telewizja Zebrra, że można pewne rzeczy ludziom podpowiedzieć, zapromować po prostu i zaprosić. I to nie było łatwo po prostu. No i tak wielu rzeczy dotknąłem, ale też się cieszę, że ludzie czasami nie z branży na przykład mnie zapraszają. Na przykład jestem na przykład, prawda, patronem artystycznym na przykład ZDZ Szkoły Muzycznej w Radomiu, nie? Czyli chciano rozpocząć jakiś taki cykl i wyczytano gdzieś w internecie, że ja gdzieś tam się chwaliłem, że pewnych rzeczy dotknąłem, prawda, i one są. No i na przykład jestem na przykład też na przykład w Pabianicach, to oczywiście mnie cieszy, też patronem szkoły, zespołu szkół na przykład takich ogólnokształcących, prawda, takim patronem artystycznym w sensie, że moje projekty kulturalne są realizowane w tej szkole.
Mhm.
Jestem przyjacielem kilku miast, prawda, przyjacielem kilku szkół, między innymi w Wolanowie, koło Radomia. Także cieszę się, że dziennikarze, że nauczyciele w ogóle, że tak no, ludzie jakoś reagują. Oczywiście jest to zawód, który prawda, no, nie zmierzymy się ze stadionami i tak dalej, chociaż grałem też z Markiem Torzewskim kilka razy na stadionach wypełnionych po brzegi, gdzieś przed meczami.
Mhm. Ależ mu to do boju Polsko pomogło, prawda?
Do boju Polsko i to też było fajne. No i oczywiście jak kiedyś tam mecz był przegrany, to nie zaśpiewał do boju Polsko i nas też więcej nie zaprosili, więc ja mówię, wiesz, to do boju Polsko musi być zawsze. Też tu kiedyś Marka Torzewskiego właśnie przywoziłem w ogóle, zawsze przywożę do ludzi czasami w nocy, gdzieś po trasach, ale przywożę ich do Radomia, tak żeby przynajmniej chwilę coś zobaczyli.
Mhm.
I przez to też tą ziemię radomską i Radom to jest jedyny argument, że odkrywam też taką historię dla Polski, bo nikt na przykład o tym nie wie, że Jacek Malczewski, jeden z najwybitniejszych malarzy na świecie, pochodzi z Radomia po prostu, że on tutaj chodził.
Myśli pan, że aż taka jest niewiedza ludzi, tak?
Jest, to znaczy wszyscy, bo z Krzysztofem Pendereckim uważam, że on, prawda, urodzony w Krakowie, że to w ogóle krakowski jest artysta, prawda, i tak dalej.
Nie no skąd? Przecież to jest człowiek stąd, no.
No to my tak właśnie wiemy, nie? A wszyscy nie wiedzą tak samo branci. I teraz jak my rozmawiamy na przykład z mediami różnymi w Warszawie, to nie bardzo chcą rozmawiać, bo nie wiedzą, że to są wszystko lokalne historie. My te lokalne historie chcemy odkryć po prostu, że Jacek Malczewski nawet marzy o tym, żeby pogrzeb się odbył w Radomiu, chociaż go na siłę pochowano w Krakowie. Czyli chciał tu wrócić do Radomia. Józef Brandt na przykład, jeden z większych przecież twórców, też tutaj był też pochowany w Radomiu, także z ziemią radomską.
No tak, tak.
Ta ziemia radomska jest bardzo bogata. No my oczywiście cierpimy cały czas od radomskiego czerwca 76.
Myśli pan, że tak, że...
Cały czas jest to jednak takie uderzenie w sensie nie nas tutaj ziemi, bo Radom się ładnie rozwija, ładne miasto, kolorowo, prawda, jak każde inne, prawda, fajnie tutaj jest po prostu i ludzie przyjeżdżają, nie ma jakichś takich różnic, tak żeby nie możemy mieć kompleksów, ale jednak w sensie takiej globalnej po prostu tutaj Polski czy świata, to trzeba o Radom walczyć i dlatego ja też dziennikarzy zawsze ludzi proszę po prostu, że to, co ja robię, oczywiście ludzie to różnie odbierają, to nie robię dla Radomia, nie robię tylko dla siebie po prostu, znaczy robię to wszystkim dla Radomia, nie.
Mhm. No wszędzie pana pełno, bo jak słyszę Starachowice, Kazimierz Dolny tam od 10 lat, Dwa Brzegi, no mnóstwo jest tego. Pan jeździ po tych kościołach, gra, rozwija.
No grałem na przykład na festiwalu Dwa Brzegi, prawda? Kiedyś rozmawiałem z panią dyrektor Grażyną Torbicką, no i mówię, że taki koncert troszkę poważniejszy, żeby zrobić po prostu. I ona wie pan, ale na nasz festiwal przychodzi dużo młodych ludzi po prostu i chcieli, i wie pan, no i czy jest gwarancja w ogóle, że no jednak no, No dobrze, bo żeby były tłumy, no bo granie przychodzi dużo ludzi po prostu, więc szkoda byłoby, prawda, po tylu latach tradycji, że nie będzie osób.
Tak.
No i fara na przykład kazimierska była wypełniona po brzegi, 2/3 młodzieżą, tak.
Młodymi ludźmi. A co pan tam, pop zagrał na tych organach?
Nie, normalnie grałem koncert. I kościół był wypełniony, wszystkie stopnie, wszystkie schodki i tak dalej. I jest to na YouTubie, można zobaczyć. Także my to, co mówimy dzisiaj, to można to wszystko gdzieś w internecie rzeczywiście wygooglać, ale później Grażyna Torbicka do mnie zadzwoniła i mówi, wie pan, będziemy kończyli w tym roku festiwal nie w Kazimierzu, tylko w Janowcu, po drugiej stronie, bo to dwa brzegi.
Tak, no po drugiej stronie Wisły, tak, tak.
I czy pan też mógłby na zakończenie zagrać taki koncert?
A jednak się już przekonała, tak?
Tak, i też był kościół wypełniony po brzegi. Także okazuje się, że też zależy, kto zaprasza, jaka jest oprawa, prawda, to ludzie przyjdą po prostu.
Mhm. Gdzie plakat zostanie ulokowany i tak dalej, gdzie promocja, tak?
I wtedy młodzi ludzie przychodzą i to jest też ciekawe, prawda, że jak jest fajna, fajna impreza, to my też ambitnie się oczywiście ubieramy się, prawda, ludzie przychodzą, później po koncertach ludzie przychodzą, rozmawiają, robią sobie nad zdjęcia ze mną i tak dalej, więc traktują mnie jak gwiazdy, chociaż nie jestem taką tą gwiazdą, prawda, popową, ale dla nich jest to styk też z drugim człowiekiem, po prostu, który mają coś do powiedzenia. Także to zależy wszystko, kto zaprosi.
Panie Robercie, wszędzie pana pełno. Gdzie nie słyszę festiwale, organy, to jest Robert Grudzień. Katedra, no to pan każdy zakamarek radomskiej katedry. To ojców Bernardynów to samo, Fara to samo.
Tak, no wychowałem się też w tych miejscach, prawda, z dziećmi najpierw biegaliśmy, prawda, później jak gdzieś podgrywałem, to oni posłuchiwali.
No właśnie. A skąd pan jest oryginalnie? Z której dzielnicy, Robert?
Znaczy ja z twarzy jestem ochrzczony i z ulicy Malczewskiego. Także
Czyli tak jak mistrz Malczewski, rozumiem.
ja jestem twardy człowiek, bo jestem, prawda, wychowany właśnie na Starówce, prawda, róg Malczewskiego i Żeromskiego. Także my jesteśmy tacy twardzi, po prostu nie dajemy się i dlatego coś udaje się też zrobić, nie?
A.
Ale też jak gdyby, ja jestem szczęśliwy, że po prostu, że jestem z Radomia, po prostu i działam gdzieś też w Polsce i na świecie, bo mamy tutaj dużo fajnych argumentów i bardzo często ludzie nie wiedzą, na przykład nie znają naszych tych historii. No wiedzą, że był Radomski Czerwiec 76, prawda, ale nic więcej, prawda?
No tak.
I jak mnie czasami spotykają właśnie wielcy gdzieś ze świata, jak się, prawda, gdzieś tam siadaliśmy właśnie na kawie, no to oni byli ciekawi właśnie Jacka Malczewskiego, byli Radomskiego Czerwca ciekawi. Oni byli ludzi, którzy tu mieszkają właśnie, jak oni sobie dzisiaj radzą, bo to wszystko się w internecie oczywiście wyczyta, ale to są inne emocje, jeśli się zna kogoś prywatnie.
Tak. Tak.
Także o Radomiu jest, można dużo opowiadać i wszystko to, co zresztą Państwo też robicie, robimy, promujemy Radom, bo ja zawsze mówię też kolegom, którzy już mieszkają w Warszawie, mówię, podnieś głowę po prostu i bądź dumny po prostu, wiesz, to ci się opłaca, bo mamy tą siłę po prostu.
Zgoda. Tak, tak. Ja się nie czuję gorszy niż Poznaniak, Krakus czy Gdańszczanin. Ja uważam, czy Rodowit i Warszawianin. Ja uważam, że my mamy taką tożsamość radomską tak silną, że my... Ja nie jestem w stanie, akurat mój przykład, no może chwila prywaty, ja mieszkałem 8 lat w Olsztynie, mnie tak ciągnęło do tego miasta, że stwierdziłem, że tu muszę mieszkać.
Tak, ale tak. Chociaż tam piękne miasto też, jeziora i tak dalej, tak.
Tak, natomiast no i wolałem żonę ściągnąć tu, niż tam osiąść na przykład.
Ale wie pan, no historia Radomia jest po prostu tak mocna, no choćby Radomski Czerwiec, no to wszyscy politycy, prawda, historycy potwierdzają, że no bez jednak tej naszej, tej odwagi po prostu nie byłoby i 80 roku, nie byłoby Solidarności, byliśmy w innym miejscu niż dzisiaj, prawda, ale bez Jacka Malczewskiego też byłoby niepodległość.
Mhm. Mhm.
Jacek Malczewski, wychowany przez rodziców, walczył po prostu o Polskę, malował tą Polskę zawsze w obrazach i my dzisiaj się do niego odnosimy, no.
Mhm. Jak pięknie, prawda? Tak.
I to jest fajne, że to jest nam bliski po prostu, no bo go znamy, no malował ziemię radomską, pejzaże, historię, ale co jest istotne, że Że no jest jednym z najwybitniejszych po prostu artystów na świecie po prostu, więc jeżeli my, ja czasami gdzieś opowiadam, jak goście przyjeżdżają, prawda, do nas, do Radomia, czy gdzieś współpracuję z ludźmi, właśnie coś mówię o Jacku Malczewskim, no to bardzo, ta postać jest nam tak bliska, że nawet czasami koledzy pytają, czy ja w ogóle go znam osobiście po prostu, nie?
Mhm. Tak.
Chociaż on był urodzony był ponad 150 lat temu, w 1854 roku, ale my generalnie przez to, że no pochodzimy z jednej ulicy, bo to mój sąsiad taki bardzo bliski, no to człowiek się zżył z tą postacią, no.
No tak. <laughs> Tak jest. No, bliżej się nie da, tak? Bo to jest parę kamienic dalej. Panie Robercie, jesteśmy poza, bo żeby było szczerze z państwem, to program nagrywamy przed, ale emisja jest po festiwalu. 31. festiwalu, Międzynarodowym Festiwalu Muzyki Organowej i Kameralnej Radom Orońsko-Warszawa. Ile pan zorganizował tych festiwali?
To znaczy ja założyłem 50 w Polsce i które trwają do dzisiaj w różnych miejsc.
No.
To właśnie typu Kazimierz, ten jest ten 31, tak, w 86 roku.
A ten pan także założył? Czy 31 lat pan organizuje festiwal?
Tak. Wie pan, ja przeżyłem w Radomiu coś takiego, że była Radomska Orkiestra Kameralna, bo czasami no, pan jest jeszcze młodym człowiekiem i pan pamięta, że ta Radomska Orkiestra Kameralna tak jak była zawsze po prostu.
Tak, tak. Mhm.
Ja pamiętam w 89 roku, jak tą Radomską Orkiestrę zwijano i ona przestała istnieć. Nie było kwartetu, nie było chóru w Radomiu i tak dalej, nie?
Tak, tak, tak.
I nagle ja byłem tylko sam po prostu. I musiałem walczyć, tak jak i dzisiaj trochę jeszcze dalej walczę, nie?
Mhm.
I ta orkiestra dzisiaj ma, nie wiem, tam 8 lat czy 9, prawda, lat ma. No a minęło 28 lat, prawda? Czyli mamy dziś 10 lat po prostu, czyli 30 lat, jak gdyby 10 lat jest dopiero orkiestry. Także to o te rzeczy my żeśmy walczyli po prostu. Ja pamiętam, jak chór Ryszarda Balmowskiego powstawał, profesora na Politechnice, to my z Rysiem chodziliśmy do rektora, siedzieliśmy gdzieś pod rektoratem, po prostu śpiewaliśmy sobie, opowiadaliśmy o muzyce, prawda? No i rektor mówi, no dobrze, no ale jak chór, ale kto to będzie śpiewał na Politechnice, to są inżynierowie i tak dalej, no ale to może jakieś zajęcia. I pamiętam wtedy,
To jest rektor Luft chyba, zdaje się, tak? Czy... Tak, no właśnie.
tak, rektor Ruf wtedy jeszcze był.
Mhm, mhm.
I pamiętam i wtedy Ryszard Balmowski, profesor oczywiście, już nie żyjący, wybitny, który mnie uczył, prawda, jako dziecko w szkole muzycznej, mówi, słuchaj, to ty, mówi, fajnie tak troszkę gawędzisz, to mówi, zrobimy tutaj takie zajęcia na Politechnice i tych studentów troszkę będziesz urabiał po prostu przez jakiś rok, nie? I ja miałem zajęcia na Politechnice Radomskiej przez cały rok, prowadziłem takie właśnie zajęcia, no oczywiście z zaliczeniem, normalnie to było z rektorem ustalone zaliczenie jako dowolne, ale z zaliczeniem w indeksie i na bazie tego później Ryszard Balmowski założył właśnie pierwsze te próby, pierwsi ci no, kandydaci do chóru.
Mhm. Mhm, mhm.
No dzisiaj ten chór doskonale śpiewa. Pierwsze też trasy koncertowe, no nikt nie zna w ogóle chóru, ani w Radomiu, ani w ziemi radomskiej, prawda, na ziemi radomskiej, ani w Polsce. Pierwsze trasy my robiliśmy. To znaczy nie chodzi o to, żeby się chwalić, tylko takie jest też kulturotwórcze działanie, że my pewne rzeczy promujemy, że my edukacja też, prawda.
To jak się tworzyła szkoła muzyczna, to też serce rosło panu, co?
Też rosło, że ta szkoła...
Znaczy mówię o budynku, bo szkoła istnieje 90 lat, natomiast no...
Tak. Znaczy wie pan, ja pamiętam jeszcze, bo to też ludzie nie pamiętają, no ale to człowiek się uczy od dziecka, prawda, grać. Jak my graliśmy egzamin na przykład w szkole muzycznej na Waryńskiego, prawda, no to czasami było tak gorąco jak dzisiaj, prawda, więc zdarzało się tak, że jak przyjeżdża autobus Ikarus, prawda, to trzeba było albo okno zamknąć po prostu, albo grać głośniej, albo na chwilę przestać grać utwór po prostu.
No. <laughs> A do dworca wszystkie jeździły. <laughs>
Bo zdarzało się na przykład tak, prawda, no i jeszcze oczywiście ten zapach nie z tych samochodów. Zdarzało się na przykład tak, że jeżeli grało się normalnie, na przykład było piano, czyli cichy był na przykład kawałek tam utworu, to zdarzało się, że jury na przykład tego utworu przez ten autobus zagłuszający przez okno nie usłyszały i kazali powtórzyć po prostu.
No tak.
No i wtedy no, tak, każda powtórka to jednak są stresy po prostu. Więc my już, to tak nam koledzy starsi mówili, słuchaj, jak słyszysz, że nadjeżdża ten Ikarus, no, który jednak to był, prawda, no huk straszny, no to wtedy grasz głośniej po prostu, albo po prostu przestajesz grać na chwilę, nie? Taki był egzamin, to nikt tego nie wierzy, mówią, no ale profesor Balmowski gdyby żył, to by to powtórzył, nie? Także to taki był historia. No dzisiaj mają komfort, wygłuszone sale. My jak czasami ćwiczyliśmy na przykład, to był też taki huk, bo na przykład z jednej strony ja ćwiczyłem na pianinie w szkole, czy na fortepianie, z drugiej strony ćwiczył kolega na puzonie, a z innej sali jeszcze, prawda, na przykład miał chór, czy na przykład ktoś grał na skrzypcach, że też frazy nie było słychać po prostu.
Tak.
To czasami się szło na przykład do kolegi, do sąsiada i mówi, słuchaj, zrób sobie krótko jakąś taką przerwę albo pograj trochę w ciszej po prostu, żebym ja sobie mógł po prostu poćwiczyć, nie?
Mhm.
Także te warunki były straszne. To dzisiaj młodzież, jak ja opowiadam różnym znajomym, którzy chodzą do szkoły, to oni mówią, proszę pana, opowiada pan rzeczy, które są nierealne po prostu, to jest niemożliwe.
Nie, to w ogóle niebo a ziemia. Swoją drogą byliśmy z Przemkiem w gabinecie ojca, bo tam jest bank teraz, jak pan wie oczywiście.
Tak, tak.
Zdaje się, że dokładnie w tym samym gabinecie pani dyrektor banków wtedy urzędowała. Nie wiem, jak jest teraz, bo to było 2, 3, 4 lata, no 3, chyba 3, 4 lata temu. Nie wiem, jak jest teraz, natomiast no, jak otworzyli zaraz, to taki jest budynek.
No profesor Balmowski był też taki, że to on był troszkę jak Karol Wojtyła, nie? Ja go tak trochę porównuję, w tym sensie, że był bardzo wymagający i wstyd było się nie przygotować, jak się szło na zajęcia.
Oj, podobno wymagająca postać.
Czyli trzeba, jeśli no człowiek był w jakiś sposób troszkę nieprzygotowany, no to musiał gdzieś jakieś zaświadczenie od mamy, od lekarzy i tak dalej, dlatego że po prostu siadało się z nim.
Ale w Polskę wysyłał przygotowanych ludzi. To jest cecha charakterystyczna.
To znaczy, ale na przykład, ale to jest ciekawe, że jak ja jeżdżę gdzieś w Polskę, bo on pochodzi gdzieś tam z koło Piły, prawda, i chyba nie z Olsztyna, ale chyba tam pracował troszkę, później do Radomia przyjechał.
Mhm.
I jak ja jeżdżę w Polskę, to i uczniowie, ale też właśnie no, do niego wracają po prostu, nie? Że właśnie, no, że jest taki sentyment po prostu, że to był człowiek, który odcisnął, jak to się mówi, na nich wielkie ten.
Że pamiętają, tak? Piękno. Panie Robercie, na koniec jedna taka duma, która rozpiera pana serce, muzyczna. Nie wiem, Penderecki Przyjaciel, czy ich festiwal, czy jest coś takiego, bo tych osiągnięć ma pan dużo, bez liku, no.
Znaczy wie pan, no to jest oczywiście...
Ale ta taka jedna, do której naprawdę z łezką wokół pan podchodzi.
Ja czasami gdzieś piszę i to nie zawsze środowiska też, no oczywiście uważają, że się chwalę, no ale tak jak no w sporcie się trzeba chwalić, się w sztuce też również.
No. Dlaczego nie? Chwalmy się, pokażę, podnieśmy tę głowę w końcu, nie?
Znaczy my mówimy o swoich sukcesach w sensie takich, które są naszym życiorysem po prostu, nie?
No tak, o to pana pytam. Tak, tak.
I na przykład Ja pamiętam, jak zaprosiliśmy z biskupem Chrapkiem w 2001 roku pierwszy raz Krzysztofa Pendereckiego, no to oczywiście wszyscy w Radomiu, no nie obrażając nikogo, nie mieliśmy też świadomości, no uważam, że to jest bez sensu, no i nawet miasto nie przyniosło kwiatka i tak dalej, w ogóle nic. I w 2006, jak zrobiłem też koncert z Krzysztofem Pendereckim, też wtedy sam robiłem, no. A dzisiaj Krzysztof Penderecki przyjeżdża co roku, prawda, i dostaje honoraria, prawda, jest tutaj uwielbiany i tak dalej. No to jest satysfakcja po prostu. I ja to dotykałem, no, także sala jest jego imieniem, no ale w 2006 roku, jeszcze 12 lat temu, jak pamiętam, grał w katedrze, wtedy tylko profesor Palmowski mówi do mnie właśnie, mówi, Robert, mówi, to było genialne, gdybyś ty w Radomiu takich ludzi przywiózł po prostu, żebyśmy ich dotknęli, tutaj u nas po prostu, nie gdzieś.
Sala jest jego imieniem, prawda?
No i był wtedy w katedrze, pamiętam, doszedł do mnie,
Czyli ta postać i takie zachowanie, i takie... Tak.
no Małgorzata Walewska, pamiętam, była też w kościele farnym i zobaczyła, że Jacek Malczewski, prawda, jest tam to epitafium takie, że Jacek Malczewski tu był ochrzczony, w ogóle, że on stąd pochodzi.
Tak.
Czy Krzysztof Penderecki, pamiętam też, no długo, długo takie te emocje mieli, że po prostu no nie mogli za bardzo uwierzyć, nie? Ale też się cieszę, że właśnie, że nie możemy być wszędzie, prawda? I dzięki mnie na przykład, no setki jednak ludzi znanych po prostu w Radomiu byli, nocowali w hotelach, byli tutaj
Czyli to takie ogólne, można powiedzieć, krzewienie nas, Radomian, rozpropagowywanie. To pana cieszy najbardziej.
To mnie bardzo cieszy, no i z naszej ziemi radomskiej wyciąganie historii, które są nieznane, a jeżeli są to znane, to nie są kojarzone z ziemią radomską. I one mnie bardzo cieszą, bo to też jest temat, na przykład jak ja mam w różnych szkołach spotkania, jakieś koncerty, to opowiadam o tym, no nie wiem, na przykład o Dionizym Czachowskim, jednym z najważniejszych, z największych bohaterów Powstania Styczniowego.
Tak.
Tego aż tak nie kojarzą w Polsce jak my. My Dionizego Czachowskiego wszyscy znamy, mamy jego ulicę, prawda, szkołę i tutaj jest taki bohater po prostu na dotknięcie ręki, każdy powie.
Szkołę.
Ale w Polsce nie był na przykład znany, mimo że postać wybitna, jeśli chodzi o powstanie styczniowe. A my znamy szczegół, gdzie się urodził, gdzie zginął po prostu, gdzie przebywa, prawda, w którym kościele był na mszy świętej, prawda, gdzie na przykład mieszkała jego córka, że na przykład był zaprzyjaźniony, na przykład był rodziną na przykład z Fryderykiem Chopinem, prawda, że się spotykali, że mu na przykład napisał utwór, nie?
Tak.
To są takie drobne rzeczy, to są takie rzeczy, które po prostu dzięki właśnie Radomiowi, tej naszej ziemi radomskiej, no wpisują się w tą historię, prawda, i dają też świadomość.
Smaczki, czyli wyciąganie smaczków.
Dzisiaj też ktoś, jakiś dziennikarz do mnie dzwonił, prawda, z Polski, prawda, akurat tygodnik Solidarność i mnie pytał. No i opowiadałem o Radomiu, o ziemi radomskiej, prawda, bo to, co jest w Warszawie, w Gdańsku, w Poznaniu, to nie wszyscy wiedzą po prostu, no bo generalnie studiowaliśmy w dużych miastach i tak dalej, nie? Ale to, co czasami się u nas akurat dzieje, jak teraz w wakacje, no mi się jeszcze marzy jedna rzecz, żeby Radom troszkę ożywić bardziej turystycznie, jednak, żeby troszkę tak, troszkę pod tym kątem właśnie, żeby troszkę więcej turystów, czyli poprzez historię właśnie, może jeszcze sport, nie wiem, no piękne miasto, zabytki.
Wszystko przed panem.
Tutaj wielu aktorów jak przyjeżdżał, czy Jerzy Zelnik, czy Grażyna Barszczewska, czy Olgierd Łukaszewicz, prawda, czy Krzysio Kolberg, mówię, słuchaj, piękne miasto i oryginalne.
Maciej mówi, piękne miasto oryginalne, no bo zafascynowani byli tymi kamieniczkami. My często wieczorami z tymi znakomitymi często twórcami, jak Małgorzata Walewska, nawet z Krzysztofem Pendereckim, pamiętam jeszcze z biskupem Chrapkiem, 2001 rok, po koncercie, prawda, w Katedrze, po kolacji wyszliśmy sobie na miasto, żeby pospacerować. No Krzysztof Penderecki widział wszystkie miasta na świecie, jakie są i wszystkie zabytki, prawda, i natomiast chciał zobaczyć, dotknąć tej historii, bo to jest miasto po prostu unikalne.
Wspaniale.
I to mnie cieszy po prostu, że troszkę ich zaraziłem po prostu tym miastem i też muszę powiedzieć jedną rzecz, że mimo to, że działam w całej Polsce, jestem kojarzony w różnych miastach, to ci wszyscy twórcy zawsze mówią, nie, Robert Grudzień to jest z Radomia, ci wielcy, Robert Grudzień to jest z Radomia, on jest z Radomia, także i to mnie cieszy.
O, i niech tak zostanie, panie Robercie, niech to będzie puenta. I właśnie, niech to będzie puenta, piękna puenta w tym programie. Robert Grudzień, jakiego nie znacie, tak mogę zakończyć ten program, bo to, że tworzy, to wiemy i to możemy wyczytać, ale właśnie smaczek tej promocji Radomia w całej Polsce jest najważniejszy. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Robert Grudzień, mistrz organów, muzyk, to mało powiedziane. Radomianin chyba najlepiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam do zobaczenia.